Cześć mobilki, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z Euro Truck Simulator 2. No miał być w niedzielę, będzie we wtorek. No normy czasowe staram się po prostu wyrobić i tak jak obiecałem dzisiaj po prostu chcę zrobić dla was odcinek. No ale niestety mam jedną przykrą wiadomość, będzie to krótki odcinek. Pojedziemy sobie z Brna do Linza, niestety. Czas nie pozwala na jakąś taką dłuższą trasę, ale myślę, że w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator 2 pojedziemy sobie troszeczkę dłuższą trasą. Mam przynajmniej taką nadzieję, że to, co sobie zaplanowałem, uda mi się jakoś zrobić czasowo, a może po prostu sobie jakoś nagranie odcinka sobie podzielę, nie wiem, na dwie części po prostu, żeby czasowo się jakoś wyrobić. Nie wiem, będę tak musiał zacząć powoli myśleć. Powiem szczerze. Mam trochę problem z wyjechaniem z bazy, bo powiem wam szczerze, ta baza jest bardzo nieprzyjemna dla mnie. Bo tu jest taka ciasna brama, więc wyjazd z tej bazy trochę mi zajmie. Okej. No pojedziemy sobie po prostu po sąsiedzku między Czechami a Austrią. Linz, no miasto, w którym mieszkał przez lata sam Adolf Hitler. Gdyby tak historycznie mówić o tym miejscu, dobrze. Pojedziemy tutaj tak powolutku, żeby po prostu z tej bazy wyjechać. Bardzo powolutku. No na szczęście się udało bez żadnych problemów. No powiem szczerze, większy problem miałem wjeżdżając do tej bazy niż zjeżdżając z niej. Dobra, rozejrzyjmy się. Powinniśmy mieć 300, ale niech sobie te autka przejadą. No, zlecenie jest z World of Trucks, fakt faktem, nie dostanę za niego jakichś kolosalnych pieniędzy za to zlecenie. Ale nie ma czasu tutaj się rozwijać jako taki wirtualny kierowca.
Nie mam też czasu, żeby po fikcyjnej Polsce pojeździć, porobić jakieś zlecenia, żeby też wam pokazać kolejny odcinek z tej mapy, jakieś nowe tereny. No, organizacja czasowa z ETS-em jest dla mnie bardzo, bardzo trudna i powiem wam szczerze, że nawet sam się zastanawiam, czy Euro Truck Simulator 2 po prostu nie nagrywać co 2 tygodnie, żeby po prostu jechać jakieś dłuższe, ciekawsze trasy, żeby te materiały z ETS-a były jakieś takie ciekawsze, bo ktoś by pomyślał, że no ten ETS jest, ale jako taka, nie wiem, zapchaj dziura, że często pojawia się nieregularnie, no na to już wpływu nie mam, na to naprawdę nie mam wpływu. Są takie dni, są takie momenty, że naprawdę jestem w stanie zrobić ten odcinek na niedzielę, tak jak jest to zaplanowane. No ale w ostatnim czasie bardzo często mam tak, że no z ETS-em nie umiem się czasowo wyrobić. Za to bardzo, bardzo was przepraszam. I później właśnie z racji tego, że bardzo chcę z ETS-em nadgonić, żeby po prostu był kolejny odcinek, no często robię coś takiego, że te trasy są takie krótkie, bo wiecie, o co chodzi. Nagranie materiału to już jest nieważne, czy na ten materiał z ETS-a poświęcę 30 minut, 40 minut, czy poświęcę godzinę na nagranie tego materiału. No problemem jest render, bo render trochę trwa, a ja też muszę znaleźć czas, żeby ten materiał się po prostu zrenderował, nie? No i takie problemy będą do czasu, kiedy nie kupię nowego komputera. Czyli jeszcze przez co najmniej rok. Jak dobrze pójdzie. Bo życie pisze różne scenariusze, nie? Więc naprawdę dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowo krótki. No ale co ja mam na to poradzić? Mam pracę, jaką mam. Jeszcze też muszę od czasu do czasu, jeżeli sytuacja tego wymaga, jechać na zastępstwa, które dla mnie są trochę uciążliwe pod względem czasu pracy i pod względem dojazdu. I kiedy przyjeżdżam z tego zastępstwa, to kompletnie nic mi się nie chce. Jasne, tam film, odpalić kompa, wrzucić film do programu i go zrenderować, no to to jest jeszcze, że tak powiem szczerze, pół biedy, bo to się samo robi, ale gdybym miał jakiś materiał, w którym nie mam nagrane tego, co bym chciał powiedzieć, co bym chciał wam przekazać, jakieś swoje, nie wiem, przemyślenia, odczucia, nie wiem, recenzje na przykład z danej gry, no to uwierzcie mi, że wtedy wieczorem po prostu mi się tego kompletnie już robić nie chce. Ale mam nadzieję, że od października to wszystko wróci do jakiejś takiej normalności i będę mógł lepiej sobie zaplanować plan zaplanowany w planie, dlatego na razie na kanale nie podejmuję żadnych takich drastycznych kroków pod tytułem przenosimy premiery Euro Trucka nie co tydzień, tylko co 2 tygodnie. Na razie tego nie robię, ale powiem wam szczerze, coraz bardziej mi to po głowie chodzi, nie? Bo chcę, żebyście byli zadowoleni, żebyście po prostu mieli jakiś dłuższy materiał, żeby to spotkanie zachęcało was do tego, żebyście znowu pojawili się za tydzień, tak, na kanale i znowu moglibyśmy przeżyć jakąś taką fajną przygodę, tak? W postaci znowu jakiejś takiej fajnej trasy. A na chwilę obecną jeździmy po 300, po 400 kilometrów. Czyli szału nie ma. Ale powiem wam szczerze, lepiej, żeby w ogóle był taki materiał, choćby krótki, z danej serii, niż w ogóle go nie było, nie? Bo pamiętajcie też, że mój kanał to nie jest kanał ściśle nastawiony na symulatory, nie? Czyli OMSI i ETS nie są pozycjami dominującymi, bo też staram się na kanale pokazywać różnorodność materiałów, czyli różne gatunki gier. No i moi drodzy, na to Na to też w wolnej chwili trzeba znaleźć czas. No, ja bym wam powiedział inaczej, gdyby czas wolny upływał tak samo wolno jak czas spędzony w pracy, to myślę, że wtedy dalibyśmy radę ze wszystkim. Muszę skręcić. No. Fajne jest to centrum miasta w Brnie, ale jedna rzecz jest tutaj taka trochę uciążliwa, bo jadę po torach tramwajowych i to trochę daje mi złe znaki. Dobra, mam nadzieję, że światło było zielone. Ale ładny klimacik, ładny taki klimacik tego miasta. Hamujemy, czekamy na zielone światło. No i trochę tutaj tych świateł jest. Jeszcze nie potrafię z tego centrum po prostu wyjechać. No, stoję przed pasami. Grzecznie, kulturalnie. No i ruszamy w bój. Austria naszym celem. No 50 km na godzinę, ograniczenie. Spokojnie, damy radę. Będzie lekko pod górkę.
O, daliśmy radę. Dafik dał radę. To bardzo dobrze, że Dafik dał radę. Więc na moim przykładzie osoby zainteresowane YouTube'em, a osoby takie, które pracują, się pytają, czy da się połączyć YouTube'a z pracą. Da się. Tylko czasami to, co sobie zaplanujecie czasowo, nie zawsze wam wypali, nie? No z polecanych przeze mnie kanałów, proszę bardzo, Gniewko Gniewko jest youtuberem, który pracuje, łączy YouTube'a z pracą. Kanał Gamingowi Pasjonaci to też jest kanał, gdzie łączy się pracę z YouTube'em. Mój kanał też jest tego takim przykładem, a najlepszym takim przykładem, jak połączyć pracę z YouTube'em, to jest Wujek Bohun, nie? Da się, ale to trzeba tego chcieć, trzeba do tego dążyć, trzeba mieć po prostu dobrą organizację, nie? Znaczy wiecie, no Wujek Bohun ma jeszcze o tyle łatwiej, że ma etat i w jednym tygodniu robi jedną zmianę, no. To jest też łatwiej coś zaplanować, jak się jeden tydzień ma cały czas na rano, drugi tydzień na przykład na nockę, a trzeci tydzień na popołudnie. Jak się takim systemem zmianowym pracuje, to jak najbardziej. Wiadomo, wyskoczą jakieś tam sprawy osobiste, wypady rodzinne, prawda? Więc to się zdarza, ale osoba pracująca na 3 zmiany na etacie ma 10 razy prościej niż na przykład ja czy Robert z kanału Gamingowi Pasjonaci. Bo my też pracujemy na zmiany, ale nie mamy tego na takiej zasadzie, że <clears throat> wiecie, jeden tydzień jedna zmiana i drugi tydzień druga zmiana. Tak dobrze nie mamy. No mamy wolne też po środku tygodnia, no ja mam też gorszą sytuację, bo ja też mam zastępstwa i tracę służbę u siebie na obiekcie.
Albo po prostu wolny dzień, muszę jechać na zastępstwo, nie? I tego się tak nie da po prostu dogodzić. Potem sam myślę czasowo, kiedy mógłbym dla was zrobić to, co mam zaplanowane, tak? Bo jak robię dla was materiały z różnych gier, no to ja nie podaję daty, kiedy się tego możecie spodziewać, tylko z dnia na dzień po prostu jak jest czas, jak jest materiał zrobiony, no to go wrzucam, tak? A z ETS-em i OMSI od samego początku istnienia kanału ustaliłem, że OMSI w sobotę, ETS w niedzielę, a też w ostatnim czasie było coś takiego, że OMSI było w niedzielę, ETS był w poniedziałek, albo teraz właśnie ETS jest we wtorek. No, ale w tym tygodniu myślę, że OMSI na pewno będzie w sobotę, to już was mogę zapewnić. OMSI będzie w sobotę, bo no przyznam się szczerze, OMSI mi się udało w takim nadmiarem czasowym troszkę nagrać. No, a jeżeli chodzi o ETS-a, to myślę, że jak wszystko dobrze pójdzie, no to też mi się go uda nagrać ciut wcześniej, żeby właśnie był w niedzielę. Tylko sam nie wiem, czy to będzie trasa pokroju właśnie Brno-Linz, czy może ruszymy sobie w ciut dłuższą trasę. Ja nie mówię, że nie wiem, jakieś tam 1000, 2000 kilometrów, ale ciut dłuższą, nie? Ale nic nie... <clears throat> Wybaczcie. Nic wam nie obiecuję, bo sam nie wiem, ile będę miał wolnego czasu, bo wolny czas na to, żeby nagrać materiał, będę miał na pewno, tylko nie wiem, ile będę miał czasu, żeby po prostu przysiąść do ETS-a. No. A za chwilę dojedziemy do Linzu. No i z tego miasta rozpoczniemy sobie kolejny odcinek. Muszę zmienić pas. Bo trochę za gwałtownie zahamowałem. To tak hamuję na raty. Okej. No.
Ok. A to za chwilę będzie rozładunek. Tak jak mówię, ja wiem, że ten odcineczek jest krótki, też mnie to boli, ale bardzo chciałem się po prostu wyrobić czasowo i to, co wam obiecałem, że pisałem po prostu na blogu, na stronie Informator Smokola, że przy publikacji poprzedniego odcinka z OMSI, że ETS będzie we wtorek, dlatego bardzo się po prostu co do tego starałem, żeby odcinek zrobić, żeby być wiarygodnym, nie być gołosłownym. Dlatego macie odcinek z ETS-a. Króciutki, bo króciutki, ale najważniejsze, że jest. I mam nadzieję, że teraz w niedzielę spotkamy się po prostu no na dłużej. Ok. Ładuneczek dostarczony. A, przepraszam, w pierwszym mi się nie będę parkował. Ok, jest synchronizacja. Mamy punkty, mało po mało. No ale udało się poziom wbić. Ładunek o wysokiej wartości, w to zainwestuję. Ok, to się udało. Więc moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Bardzo krótki odcinek, za to bardzo jeszcze raz was serdecznie przepraszam. W niedzielę postaram się nagrać. Na niedzielę postaram się po prostu nagrać dłuższy odcinek, żebyśmy sobie trochę dłużej pojeździli i poruszyli jakiś ciekawy temat. A mam pewien temat, który chciałbym poruszyć w kolejnym odcinku. Nie, już od razu zaznaczam, że to nie będzie temat po prostu osobisty. Chciałbym porozmawiać po prostu o wakacjach, o tym, ile kosztują w dzisiejszych czasach wycieczki za granicę na wakacje. I mam nadzieję, że przy dłuższej trasie ten temat uda się poruszyć. Także to już mniej więcej wiecie, co planuję. Więc z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Na razie.